Ładny ultimate!
No!
I płacze!
Co na teammate?
I płacze!
Nie wierzę! Nie wierzę!
Wedzi Mechanics! Ja tu patrzę na Wedziego, ja tu, ja tu zaznaczyłem Wedziego.
Tak! Wchodzi Aiden dalej, głęboko i po raz kolejny mam powtórkę.
I zobacz, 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 zobacz Wedzi, zobacz Wedzi, jakie piękne zagranie, jakie mechaniksy, no niewiarygodny zawodnik.
Czy to déjà vu? Czy to déjà vu zwycięstwa? Wygląda... Aiden, czemu ci to tak dobrze idzie? Co się dzieje?
Aiden, no i ulti na jedną osobę, Aiden.
No i... Naprawić. Ja nie wiem, jedną ręką, jedną ręką, tylko klucz francuski jest potrzebny.
Inżynier, mechanik.
Patrz teraz, Janna, Janna, idzie jest tutaj, a Aiden w tym wszystkim ignoruje totalnie, ignoruje, z red buffem, kasuje double kill, double kill Aidena, co się dzieje?
Nice, Biker, nice, Biker, nice, nice, Aiden. I znowu drugiego, i znowu. On się nie przejmuje tym. On się nie przejmuje tą sytuacją. On się nie przejmuje tym. I teraz blokuje, ratuje swoich teammateów.
Tak!
On jest graczem. Czy on da radę?
Lucian killing spree!
Czy on da radę?
Biker! E, Aiden!
Aiden, Aiden powalczy.
Aiden! Czy się uda? Mea!
Red buff, red buff.
No! O!
Nice, Aiden!
Wow! Wow!
Piękna akcja, piękna.
Wow! Nie mogę, spadam z krzesła!
Nie mogę.
Nie! Wychodzę stąd! Co to jest? Co to w ogóle?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Jak to jest możliwe? Ja... Malphite ulti!
O, co tu się dzieje?
Morgany! Zonia! Świetna Zonia i tam The Box zagrany przez Traszacie i Aiden!
Ależ to miał ulti!
Aiden! Co zrobił?
Aiden płacze, Aiden płacze!
Patrz, jak on zamiótł! Patrz, jak on zamiótł! No, Sera niestety leży!
Nice, nice!
No i... Czy spuszują? Bo tu jest Aiden!
Leci teleport, leci teleport!
Ładnie! Tak! Czy kolejny frag?
Nice, Aiden, nice!
Tak!
Czy będzie double kill, czy będzie double kill?
Dobrze! Nice! On jest spuszowany, ale to nie ma znaczenia!
Nice, nice! Trzy korki!
Tak, dawaj! Czy się uda?
Czy to będzie Aiden?
Masz red buffa i już tak dobity!
Tak jest!
osiem dwa!
Platyna trzy dla ciebie, platyna dla ciebie. No myślę, że to jest twoja liga. Myślę, że dasz radę do niej dojść.
Nie wiem.
Aż marker wezmę, pokażę wam, tak się gra, tak się gra.
Rozrysuj to!
Ja mogę to rozrysować.
Rozrysuj to! Jak on to zrobił?
Tutaj korki, widzicie, jak bansuje, lewo, prawo, zobacz, jak tutaj dżukuje.
Dlaczego? I po co? Tak! I dżukuje!
Patrz, patrz, co się dzieje.
Dżukuje!
Dostał oponą, ale się nie przejmuje, on się nie przejmuje.
Tak!
On wie, że ma sustain, wie, że ma sustain, wie, że tutaj spokojnie.
Tak! I może sobie pozwolić na to. Ja to rozumiem!
Dokładnie, Aiden wjeżdża, cztery osoby ulti.
Ja to rozumiem! To jest to!
Co tu się dzieje?
I oni to skończą!
Jest! Nice!
Rampage! Rampage! I jest dobra Zonia!
Nice!
I kończą to!
I Wedzi Mechanics, Wedzi Mechanics spadł, niestety.
Kończą to! O nie! O nie! Moja głowa! Boli mnie głowa! I popatrz teraz jeszcze Lucian!
Nice!
Aiden nie! Nie przetrwał! Ale to nie szkodzi!
Aiden, ale spokojnie, solidarnie chciał kupić itemy.
To nie szkodzi! Oni tak! Patrz, chociaż nie teraz! O!
O, Malphite!
O nie, Olaf jest! Dawaj dalej, Luciano, czy się uda?
Malphite ma ulti!
Czy się uda? Nie, bo tam jest Malphite!
Malphite ma ulti!
O, double kill Aidena! To się nie dzieje naprawdę!
Triple kill!
To się nie dzieje! To jest niemożliwe!
Aiden!
Ta gra!
Aiden bestia!
Ta gra! Czemu dzisiaj taka gra? O, jeszcze frag!
Nice, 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 nice!
sześć dwa!
Nie da ci tyle, co wystarczy ściągnięcie sławek, widzimy w opcji Wedziego, ale tam jest zagrany The Box, ale to jest za mało.
Jest!
Czy się uda jednak skończyć teraz to best of three, jakie gramy dzisiejszego dnia?
Ulti na trzy osoby. Malphite, ładna ulti, ale... Nice!
Double kill!
I M Tychy!
Veggie! Veggie Book! Veggie Book! Dajesz dalej, czy się uda? Jest triple kill!
Nice! Triple Veggie!
Veggie!
Tak jest!
On i daj, on tutaj świetnie pokazuje i jedzie dalej, jedzie, czyż jedzie?
Nowa potęga! Nowa potęga na polskiej scenie! On to pokazuje.
No...
Z ciałem.
Płacenia. Teraz jest wejście na Nashora, ale czy będzie jakakolwiek odpowiedź ze strony drużyny widzów? No bo póki co na to się nie zanosi.
Ten smite!
Oni się dopiero zbierają.
Smite Aidena jest nie do wysmajtowania. On...
Uwaga, ten smite, przygotujmy się!
Zobacz, zobacz!
Aaaa!
Aż piękny smite!
Ten smite!
Jest, nie ma opcji!
Świetny smite Aidena! Udało mu się! Udało mu się!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie!
Boże święty! I patrz, oni pchają dalej!
Co tu się dzieje?
Pchają dalej!
Co tu się dzieje?
I czy oni to skończą? To jest taka opcja! Jest taka możliwość!
Lecą, lecą! No, ta Zyra nie ma szansy tutaj przybliżyć na ten turet. No jest to top zone!
Tak, patrz, teraz została, uwaga, gdzie to są ostatnie chwile, bo jest ostatnia wieża, a, Zyra złapana, Zyra złapana, to jest koniec i Nexus, Nexus i mamy zwycięstwo, udało się, jest, jest, w końcu, nie, nie, poczekaj, bo będzie, patrz, te mechaniki, te mechaniki, czy się dobije, jest, jest, S L wygrywa, S L wygrywa, jest, jest, udało się, nie mam siły.
Zobacz! Tutaj, tutaj, tak, co jest? Czy tutaj zginie? A, jest tu, jest tu, jest tu, Ignite! Nexus pada! Nice! Nice! A, mechaniki Wedziego! Zobacz, ile H P! czterdzieści H P! czterdzieści H P! Nice! Co tu się dzieje?